Witam, witam. Chciałem właśnie się tak na początek filmiku przeprosić, że dzisiaj tak późno odcinek wlatuje, ale nie miałem czasu i zapomniałem w ogóle o filmie. Dlatego no, ja jestem Łasica Gaming, a w dzisiejszym odcinku cały ten maratonik, sorki za to, bo mi net, tak jak mówię, szwaliguje, jak to się mówi. Okej. Mamy dzisiaj za friko podwajacze żetonów, a jutro będzie mega box, dlatego wpadajcie na film, nie mam pewności, ale na 50% jestem pewien, że jutro będzie mega box. Też zapraszam was do klubiku. Tu wyszedł. Ja taki gość. O nie, wyszedł gość jakiś. Ale zapraszam was, wbijamy tutaj 500 tysięcy pucharków. I proszę, kto ma widzę, proszę nie niszczyć mi opisu, bo ja robię opis po pół godziny, a teraz zrobiłem taki na szybko, bo mi się nie chce już robić takich wielkich. Dlatego no, zapraszam was do klubiku. Jeszcze na początek filmiku zostaw łapeczkę w górę i subika, bo coraz bliżej, już bardzo mało brakuje do 200 subów, dlatego dajcie tutaj lajka, dlatego no, już sobie odbieramy to wszystko i zostawcie tego lajka, bo pod ostatnim filmem wbiliście 5 lajków, za to bardzo dziękuję, dziękuję. To jest taka tradycyjna liczba dla mnie, ale ostatnio spadliśmy troszeczkę, ale i tak dziękuję, bo myślałem, że będę <laughs> miał 4 wyświetlenia, 4 łapki w górę, tego słabo. To dajcie tutaj, wbijemy sobie, nie wiem, 5 lajków, będzie spoko. Dlatego no już sobie lecimy na następne konto. Okej, widzowie. Okej, widzowie, już się właśnie logujemy. I też sorki, że tak gadam, ale no jest 23, nie oszukujmy się. Jestem trochę zmęczony, miałem iść w ogóle spać, ale przypomniałem sobie, że nie nagrałem dzisiaj na filmu, dlatego pewnie pójdę spać o 24, będę musiał tam jeszcze może coś wkleić, może coś zmontować. I proszę nie mówić, że ja nie montuję, bo ja montuję. Okej, podwajasz żetonów i tutaj podwajasz żetonów tego ludzie, kto, a ile mam podwajaczy żetonów tutaj? <laughs> 1000, patrzcie. A to jest w ogóle inny jakiś stary klub, tutaj mamy jakiś, ktoś bił w ogóle. To do tego klubu nie wbijacie, tego wbijacie do tamtego co wcześniej, bo to jest mój stary klub, taki na pamiątkę zostawiony, to to jest. Dlatego to okej, tutaj już odebraliśmy. Wiem, że to jest nudny film, ale już nie mam siły wbijać misji, żeby był ciekawszy, dlatego sorry. Jeszcze zapraszam was na drugi kanał Łasica Gaming 2. Na koniec wam go pokażę i wbijacie na niego. No i wbijacie na filmy, bo są tam bardzo fajne filmy. Kupowałem tam jeszcze dzisiaj dwa filmy ze skinami i z openingami, tego wbijajcie. Pokażę wam na koniec ten kanał, mój drugi. Dlatego no jeszcze sobie lecimy teraz na ostatnie konto. Okej, widzowie, dlatego już sobie wchodzimy.
Tutaj mamy, okej, tutaj mnie czeka, co tutaj mamy? No tutaj w sumie nic ciekawego nie mamy, ale zostawcie tego lajka, bo jednak nagrywam dla was, to jest maratonik, nie przerwałem maratoniku. Jak to się mówi, troszeczkę takie daily, ale ja nie jestem takim youtuberem. Ups, ups, coś mi tam się włączyło, to nie powinno się włączyć i pokazać. Ale nieważne, udaję, że tego po prostu nie widzieliście. Dlatego no już się widzimy sobie na moim drugim kanale. Patrzcie widzowie, tutaj oto ten kanał. Tu nagrałem film, kupiłem skina z kodem EWE. Kupiłem skina, dobijemy 3 like, wbijajcie. Mini opening, to też był duży opening. Wbiłem 4000 pucharków na drugim koncie, wbijajcie na ten kanał. Proszę was, wbijajcie i zostawcie na nim subika, bo tam prawie już mamy 20 subów. Dlatego bardzo fajnie to będzie nasz zapasowy kanał. Jakby, no nie wiem, jakby coś tutaj odwalił. Ale nieważne. Wbijajcie, tak jak mówię, no zapraszam was, no. Serdecznie. I tutaj jeszcze chciałem na koniec przypomnieć, zostawcie łapeczkę w górę, suba, bo lecimy po 200 subów. Ja już wam dziękuję za oglądanie, pozdro, idę to montować, żeby ładniej wyglądało. No i idę spać. Naua!